Obserwatorium Rozwoju, czyli Patrycja Dębska i Monika Morys rozmawiają o tym, jak znaleźć pracę marzeń i nie zginąć na dzisiejszym, bywa że nieprzewidywalnym rynku pracy. Odcinek dwunasty. Praca marzeń. Gdzie jej szukać?
Cześć!
Dzień dobry.
Dawno nas nie było, ale zrobiłyśmy to celowo. Chciałyśmy dać Wam więcej czasu na to, abyście się przyzwyczaili do myśli, że wiecie, gdzie chcecie pracować, kim chcecie być, jaka jest Wasza praca marzeń. I jak już prawdopodobnie wiecie, następnym krokiem powinno być jej znalezienie. Teraz jak sobie tak uświadomię, Monika, jak ja zaczynałam szukać swojej pierwszej pracy, i było to mm, kilkanaście, dziesiąt lat temu, <laughs> to nie ukrywam, że to, co zrobiłam, to była pewna gazeta lokalna, w której były ogłoszenia o pracę. I tak kupowałam ją codziennie w kiosku rano. Zaznaczałam sobie pisakiem te ogłoszenia, które mi się podobały. Wycinałam je, wklejałam do zeszytu, wysyłałam C V na adresy w kopertach i pisałam sobie komentarze w tym zeszycie. Tutaj wysłałam tego dnia, tyle egzemplarzy i tak dalej. Jak się domyślam, to nie jest już sposób na znalezienie pracy dzisiaj.
No, no nie bardzo, aczkolwiek e, tak nawiązując do Twoich wspomnień, to ja pamiętam, e, gdy zaczynałam pracę jako headhunter i to była właściwie no, taka moja pierwsza poważna praca, to moim pierwszym zadaniem było wycinanie z poniedziałkowej wyborczej ogłoszeń o pracę. E, bo wtedy jeszcze e, w Gazecie Wyborczej co poniedziałek pojawiał się dodatek praca i w tym dodatku było, było, były ogłoszenia o pracę. Było ich z reguły dużo. No i ja właśnie pamiętam siebie, pamiętam jak to, jak to się działo, że ja siedziałam z tymi nożyczkami e, i wycinałam je. E, po co w firmie headhunterskiej ogłoszenia, to od razu powiem, bo jeżeli firmy szukały bezpośrednio i takie ogłoszenia wycinałam, to następnie się z tymi firmami kontaktowaliśmy i ofera-, oferowaliśmy swoje usługi jako firmy no, szukającej pracowników na zlecenie klientów. Także, także tak, w tej chwili, wiesz co, prawdę mówiąc, ja nawet nie wiem, czy w dodatku, czy jeszcze istnieje dodatek praca Gazety Wyborczej. No wiem, że ogłoszenia się w prasie papierowej pojawiają i czasami są one skuteczne, bo też pamiętajmy o tym, ja, że, że na rynku pracy są bardzo różne grupy zawodowe i też do różnych grup zawodowych są skierowane różne, różne media. I tak na przykład, gdy jeszcze pracując w firmie logistycznej, która zatrudniała między innymi magazynierów, zdarzało się, że poza ogłoszeniami publikowanymi na, na portalach internetowych zamieszczało się również ogłoszenia w prasie lokalnej, bo bywało, że są one, zdarzało się, że były one bardziej skuteczne niż te, niż te w internecie. No, rynek się zmienia, w związku z czym w tej chwili taka potrzeba kierowania się do potencjalnych pracowników przez media papierowe no, jest coraz mniejsza i wręcz zanika. Natomiast zdarzają się jeszcze takie sytuacje, zdarzają się jeszcze e, ogłoszenia w prasie z reguły lokalnej.
I myślę też, że branżowe. Jeżeli mamy jakąś mm, takie wydawnictwo, które jest czysto branżowe, to myślę, że tam też może być taka część, która będzie, nie wiem, chciała trafić do konkretnego odbiorcy. Takie mam przynajmniej przeświadczenie. Ale wspomniałaś o portalach internetowych i myślę sobie, że możemy się teraz w naszej rozmowie skupić na tym, bo to chyba w dzisiejszych czasach najpopularniejsze medium i będzie, uwaga, lokowanie produktu, bo <laughs> wspomnimy chyba o, z nazwy już o takich najbardziej popularnych portalach, przez które warto szukać pracy.
Zdecydowanie jest to najpopularniejsze, szczególnie jeżeli chodzi o pracowników, najpopularniejsze narzędzie poszukiwania pracy, aczkolwiek ja zdarza się, że mam wątpliwości, czy najbardziej skuteczny. No oczywiście jest to takie dość łatwe narzędzie, ponieważ w jednym miejscu ma się ogłoszeń, no to oczywiście w zależności od stanowiska, ale bywa, że dziesiątki, a i setki. W związku z czym e, bardzo łatwo jest zaaplikować, no bo zakładając, że mam przygotowane C V, no to po prostu no praktyka, przynajmniej tak wynika z mojego doświadczenia, wygląda tak, że proszę bardzo, delikwent siada i niemalże hurtem śle. Także no i ma jeszcze do tego poczucie, że no dzisiaj to się napracowałem, <laughs> wysłałem czterdzieści C V. Natomiast e, no skuteczność tych działań, powiedzmy, że mm, nie jest specjalnie duża, e, a to chociażby wynika z tego, że no zważywszy na to, że jest to medium tak powszechne, to korzysta z niego bardzo dużo odbiorców, ale też, i o tym mówiłyśmy wcześniej, e, no jeżeli wysyła się C V hurtem, nie dedykując e, i nie personalizując go pod kątem konkretnej firmy, konkretnego pracodawcy, no to takie C V ma dużo mniejszą, że tak powiem, siłę przebicia i przyjmuje się, to był taki raport, z tego co pamiętam, robiony na potrzeby pracuj kropka p l, czyli tu właśnie lokowanie, no na dzień dzisiejszy jest to absolutnie najpopularniejszy portal służący poszukiwaniu pracy ze strony pracowni-, pracowników, no a pracodawców umieszczania ofert pracy.
że właściwie na sto wysłanych C V otrzymuje się zaproszenia na trzy rozmowy, jeżeli właśnie są to C V wysłane tak hurtem.
Mhm. Ale myślę sobie, że poświęcimy jeszcze nie jeden odcinek tego, w jaki sposób kreować swoją markę poprzez C V, tak żeby ona właśnie była skuteczna i żeby trafiać do mm, potencjalnego pracodawcy, no właśnie, w taki sposób, żeby nas wyłowił z tego grona wszystkich rekrutujących się. Ale tak jak już wspomniałaś, pracuj kropka p l. Jeżeli chcecie, myślę, że możecie zacząć od, od tego portalu. Rzeczywiście tam jest bardzo dużo ogłoszeń. Trzeba umieć sobie z tym też portalem poradzić, czyli korzystać z filtrów i no, zapoznać się z nim. Tak? Jeżeli już wiecie po tych kilku odcinkach, jakie są Wasze wymagania i czego szukacie, no to będzie Wam troszeczkę łatwiej, tak? Ale co jeszcze może, możemy, Monika, zaproponować? Oprócz pracuj kropka p l, co dla pewnie większości z Was jest oczywiste, ale to nie jest jedyne medium i nie jedyny portal, gdzie możemy szukać pracy.
Wiesz co, to ja bym się trochę cofnęła do tego, jakie w ogóle rodzaje rynku pracy mamy.
Mhm.
Bo jest rynek pracy jawny i jest ukryty.
Mhm.
Jawny to jest ten, który został przekazany do wiadomości odbiorcom, czyli osobom poszukującym pracy. Pracę. To są właśnie ogłoszenia e, zamieszczane w portal, na portalach internetowych, rekrutacyjnych. To są ogłoszenia zamieszczane bezpośrednio przez pracodawców, ale również przez firmy rekrutujące, przez tak zwanych headhunterów. Headhunterzy również szukają bezpośrednio, czyli tutaj wchodzi w grę LinkedIn. LinkedIn jest takim narzędziem dość mocno się rozwijającym i coraz częściej właśnie też przy pomocy LinkedIna firmy poszukują kandydatów. Także tam wystarczy mieć dobrze sformułowane, dobrze zaprojektowane C V i, i w ten sposób firmy mogą się do nas odezwać, a też my możemy dać sygnał. Możemy tam sobie zaznaczyć, że, że jesteśmy otwarci na, na zmianę pracy. To mogą być, tak jak już mówiłam, te ogłoszenia w, pra-, w prasie tradycyjnej, ale na przykład również, to ostatnio chociażby widziałam na autobusach Japan Tobacco szukało pracowników i tych ogłoszeń widziałam całkiem sporo. To mogą być urzędy pracy. W osta-, w ciągu ostatniego roku i też z uwagi na, na pandemię dużo więcej kandydatów korzystało z oferty urząd-, urzędów pracy, porównując do lat wcześniejszych. To mogą być chociażby też ogłoszenia na rynk-, na og-, na portalach firm. E, także jeżeli wiemy, w jakiej firmie chcemy prac-, pracować, jeżeli, e, ma, no, do czego zachęcam, bo jeżeli słuchacie na, słuchaliście naszych wcześniejszych nagrań, no to wiecie, jak ważne jest to, żeby wiedzieć, czego się chce.
A zatem jeżeli macie na przykład listę firm, w których byście chcieli pracować, która jest waszą taką listą marzeń, to warto też obserwować strony firm, bo tam też ogłoszenia często, często są zamieszczane. No i biura karier, to szczególnie dla młodszych osób, dla studentów czy, czy osób, które dopiero są, dopiero skończyły studia. Tam też pracodawcy zamieszczają swoje ogłoszenia, przekazują oferty pracy. No i jest ten drugi rynek, czyli rynek ukryty. I to są te oferty i ogłoszenia, które na rynku pracy po prostu się jeszcze nie pojawiły. Dlatego warto z jednej strony, jeżeli macie, im większą sieć kontaktów macie, tym pewnie większy efekt to przyniesie, to działanie przyniesie, ale warto poinformować znajomych, przyjaciół, bliższych, dalszych, skorzystać z mediów społecznościowych, żeby poinformować jak największą grupę ludzi, że szukacie pracy i jaka praca to miałaby być. A druga rzecz to w nawiązaniu do tej mm, listy firm, w których chcielibyście pracować, warto się z takimi firmami zapoznać, warto do nich bezpośrednio uderzać. Z jednej strony można napisać maila, gdzie no, oczywiście załączacie swoje C V, ale tutaj dużą rolę odgrywa też list motywacyjny, czy taka prezentacja samego siebie. Dlaczego napisaliście, co byście chcieli zrobić, jaką wartość możecie firmie przynieść. No a z drugiej strony jeszcze lepsze moim zdaniem rozwiązanie, chociaż w dzisiejszych czasach z uwagi na pandemię mocno ograniczone, to po prostu wizyty w firmach. Co sądzisz o takim pomyśle?
No ja jestem za. Y, oczywiście świat należy do odważnych. Y, y, jest to jakaś trudność, żeby wyjść ze swojej strefy komfortu, to po pierwsze. Po drugie, żeby trafić też w taki moment, żeby, no właśnie, w biurze był ktoś, kto cię przyjmie. To po pierwsze, bo tak jak wspomniałaś, no, w obecnej sytuacji może to być wielka niewiadoma, czy ktoś w ogóle w biurze jest i czy będzie to odpowiednia osoba. Ale warto spróbować, a nuż, a widelec się uda, zawsze można zostawić swój kontakt i dla chcącego nic trudnego. Ja mam też inne pytanie, Monika, bo co uważasz o tym? To tak wydaje mi się, że to jest dosyć kontrowersyjne, przynajmniej z, z rozmów, które, które, których, którym się przysłuchuję i też pytaniom, które do mnie trafiają. Tak samo jak do zwracania się bezpośrednio do firmy, która nie ujawniła chęci zatrudnienia kogokolwiek, czy w taki sam sposób można odezwać się i czy to będzie skuteczne i jak będzie postrzegane do headhunterów, do firm headhunterskich?
Ale absolutnie.
E, headhunterzy szukają pracowników na zlecenie klientów. To jest jedna rzecz, którą należy wiedzieć, ponieważ dlaczego o tym mówię? Bo dość często spot- zdarza mi się spotykać z opinią e, i taką wiarą, że headhunterzy będą szukali oferty pracy dla konkretnego pracownika. No, dla konkretnej osoby może niekoniecznie, chociaż pojawiają się już firmy, które, które takie usługi świadczą dla e, osób prywatnych, dla osób, które chcą zmienić pracę. Natomiast no, póki co jest to raczej skierowane dla, dla tych osób mm, zajmujących już bardzo wysokie stanowiska, bo też jest to i usługa dość droga. Natomiast pamiętajmy o tym, że headhunterzy pracując dla klientów, e, starają się im dostarczyć jak najlepszych kandydatów. W ich interesie leży, żeby shortlista, czyli lista mm, z reguły trzech do pięciu kandydatów, którzy, których rekomendują klientowi już do spotkań bezpośrednich, składała się z jak najlepszych kandydatów. W związku z czym w interesie każdego headhuntera jest, żeby takich dobrych kandydatów mieć w swoim portfolio i żeby no, na bieżąco być gdzieś tam z nimi w, z nimi w kontakcie, wiedzieć, co się u nich dzieje. Zdarzały się nie raz, nie dwa sytuacje, że ten sam headhunter kandydata umieszczał w paru różnych firmach w przeciągu paru czy parunastu lat. Także headhunterzy z dobrymi kandydatami starają się być w kontakcie i cenią ich, bo nie na ich rzecz pracują, ale dzięki nim mogą osiągać swoje cele, a ich cel, a celem headhuntera jest pozytywnie zakończony proces rekrutacji, zadowolenie klienta, który dzięki temu może zlecić kolejny search, czyli kolejną, no kolejne, kolejną rekrutację. No i też to jest jeszcze jedna rzecz, coś takiego jak placementy, czyli na przykład nawet jeżeli headhunter nie ma podpisanej umowy z klientem, ale właśnie w mediach, no już nie jest to ta Wyborcza i dodatek praca, ale inne media, widzi ofertę pracy, widzi, że firma szuka pracownika bezpośrednio i wie, że w swojej bazie danych ma fantastycznego kandydata na to stanowisko, może skontaktować się z firmą i zaproponować tak zwany placement, czyli nie cały proces poszukiwania kandydatów i przedstawiania shortlisty składającej się z paru kandydatów, tylko taki projekt właśnie, headhunter umawia się z firmą, że ja Ci, droga firma, podsyłam takiego fantastycznego kandydata, jeżeli go zatrudnisz, nie robimy projektu, e, umawiamy się na jakąś konkretną kwotę, którą po prostu za niego zapłacisz. To jest dla headhuntera o tyle wygodne, że e, Taki proces zajmuje mu bardzo mało czasu. Oczywiście zarabia na nim też mniej niż na regularnym procesie takim search and selection pełnym, no co nie zmienia faktu, że jest to też bardzo kuszące z punktu widzenia headhunterów, a może być atrakcyjne i skuteczne z punktu widzenia firm, które dzięki temu w dość szybki sposób i też nie angażując swoich wewnętrznych zasobów, działów rekrutacji H R, zyskują dobrego kandydata. Także jak najbardziej, aczkolwiek tutaj muszę uprzedzić, że jeżeli chodzi o firmy rekrutacyjne, to bardziej jest to oferta dla kandydatów albo y, zajmujących się specjalistycznymi branżami, czy mających bardzo specjalistyczne, unikalne y, umiejętności, albo dla tych zajmujących już wyższe stanowiska.
Mhm. No, jakby nie było, jest to jakaś opcja i warto o niej pamiętać. Może kiedyś Wam się przyda, może skorzystacie. Nie zamykajcie się na takie rzeczy. Monika, inne pytanie. A co sądzisz o mediach społecznościowych? No taki Facebook chociażby. Warto tam pisać, szukam takiej, a nie innej pracy, to chciałbym robić, czy ktoś coś słyszał, wie, udostępnijcie?
Znaczy na pewno medium społecznościowym przeznaczonym e, do kontaktów e, profesjonalnych jest LinkedIn. I tam jak najbardziej warto. E, I tam firmy szukają pracowników i są to i agencje rekrutacyjne, czyli właśnie headhunterzy, dla których LinkedIn jest po prostu skarbnicą kandydatów. A są to również firmy, które bezpośrednio szukają kandydatów właśnie również przez LinkedIn, LinkedIna. Także to jest takie na pewno pierwsze medium społecznościowe, które należałoby wziąć pod uwagę, szukając pracy. Co do Facebooka, ja bym bardziej traktowała Facebooka jako takie narzędzie, dzięki któremu moja sieć kontaktów, czy sieć kontaktów moich kontaktów może się dowiedzieć, że, że tej pracy szukam w taki bardziej nieformalny sposób. To jest taki dla mnie przynajmniej sposób na poszukiwanie, tak jakby poprzez wysyłanie wici.
No tak, bo jeżeli ktoś wie o tym, że u niego w firmie jest poszukiwana lub też poszukiwany jakiś kandydat, to zobaczywszy nasze ogłoszenie, zapytanie, nasz post na Facebooku, no może stwierdzić, o, to ja Ci powiem, u mnie coś takiego jest, otwarta rekrutacja. Więc tu też myślę sobie, że nie powinniśmy się jakoś zamykać. Im więcej osób będzie wiedziało w waszym, waszych, w waszym środowisku, że jesteście otwarci i że szukacie, tym jest większa szansa, że ktoś komuś coś powie, coś przekaże, albo trafi do Was jakaś informacja, że ktoś coś wie. I wtedy też warto z tego korzystać i sprawdzać, Czy to nie jest przypadkiem właśnie to miejsce i ta praca i to ogłoszenie dla Was?
Szczególnie, że nasi znajomi e, prawdopodobnie będą mieć znacznie większą motywację, żeby nam pomóc, no niż osoby, których nie znamy, które po prostu szukają, szukają pracownika na rzecz swojej firmy czy rzecz klienta. E, znajomi mogą chcieć nam pomóc, a co za tym idzie, będą rozsyłać nasz post, ale też będą uważni na informacje o ofertach pracy, które gdzieś mogą się w ich środowisku e, pojawić. Natomiast co jest bardzo ważne, to żeby się nie ograniczać do jednej metody, bo z ich, im większej ilości metod skorzystamy, tym większe będziemy mieć prawdopodobieństwo, że tę pracę marzeń, pracę, którą chcemy mieć, po prostu znajdziemy.
Mhm. No, dzisiaj chyba dostarczyłyśmy Wam już wystarczająco dużo wiedzy, żeby usiąść teraz i zastanowić się, no, w jaki sposób chcecie to robić. W kolejnych odcinkach będziemy Wam pomagały, no właśnie, stworzyć taki wizerunek siebie jako kandydata, żeby trafił i przekonał potencjalnego pracodawcę do spotkania z Wami. Jeszcze nie do zatrudnienia, bo najpierw musicie przejść, no, to pierwsze spotkanie, tą rozmowę, tą...
A wcześniej musicie przygotować C V, list motywacyjny.
No właśnie. O, jeszcze Ola.
Losie, ale tematów.
<laughs> Tematów będzie dużo, jak się do tego przygotować. Dzisiaj było o tym właśnie, gdzie tego szukać, żebyście no, znaleźli to ogłoszenie, ten, to miejsce, w którym powiecie, o, to jest praca dla mnie, to jest właśnie to, co chciałbym robić, to jest to stanowisko, spełniam wszystkie wymagania. No i jeżeli już to znajdziecie, to w kolejnych odcinkach opowiemy Wam z Moniką, no i jak się teraz do tego przygotować, żeby kliknąć tam ten malutki albo trochę większy przycisk z napisem aplikuj i co wysłać, żeby otrzymać informację z zaproszeniem na spotkanie.
Tak jest.
A więc słuchajcie, obserwujcie, czekajcie na kolejne odcinki, komentujcie, piszcie, jeżeli będziecie potrzebowali jakiegoś wsparcia, odpowiedzi na pytanie, jeżeli macie jakiekolwiek wątpliwości, to my z Moniką pozostajemy do Waszej dyspozycji.
Raz jeszcze tak jest.
To do usłyszenia, trzymajcie się!
Cześć!